Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Nie spotkałem nikogo, kto by swoją karierę grzesznika rozpoczął od morderstwa. Ale spotkałem mnóstwo ludzi, którzy rozpoczynali od drobnych kradzieży, od drobnych kłamstw i się do tych drobnostek przyzwyczajali, pozwalali, żeby te drobnostki stępiły sumienie. Po latach pobłażania takim drobnostkom łatwo popełnić wielkie grzechy. Do zobaczenia jutro.